A co to jest ten żółwik?
Żółwik to jest to niby do jazdy w korkach, on się bardzo powoli rusza, wiesz, to tak jakby jedynka i cały czas trzyma na tym biegu.
Czy nic nie muszę robić?
Nie, to kierunek w lewo i <laughs> jeszcze ręczny musisz zdjąć.
Gdzie jest ręcznik?
O tutaj. Do siebie i do góry.
Coś tu się...
I pamiętaj, żeby nie zahaczyć Seata, nie? To sobie po tej strefie możemy troszeczkę pobujać.
A tacho?
Nie, nic nie musisz robić. Pamiętaj o tym. Dobra, no ładnie. Nic nie robisz, <laughs> nie musisz zmieniać, samo ci będzie zmieniać.
Ale to zajebiście widać przyczepę, pierdolę.
Pamiętaj, że masz jedną ośkę podniesioną, bo jestem na pusto i troszeczkę inaczej naczepa zachodzi, wiesz?
No. Dobra.
Tu do końca dam ciężarówkę, możemy później w lewo skręcić. To sobie po tej strefie możemy troszeczkę pobujać.
Dobra.
On się sam uruchamia. Nic nie musisz robić, wiesz?
Nie lubię tego
Nie lubię. <laughs> Nie lubię. <laughs> Śmiało, nie? Nawet delikatnie cofać tutaj. Musisz dobrze naciągać naczepę, żeby nie pojechać po krawężnikach, nie? To jest podstawa.
No tak pojadę.
No dokładnie. O w tym to.
A, dobrze, wyszło.
I tak całkowicie zawrócimy na tym rondzie, nie?
Ciekawe, gdzie mi się kończy ten skurwysyn z przodu.
Gdzie? Tu gdzie masz szybę, nie? <laughs> No tak, bo tu już od razu jest atrapa z przodu.
Tak blisko?
I tu zjeżdżaj, tak.
No trochę zaczepiłeś, ale ładnie, ładnie. Jak na pierwszy raz to elegancio, nie?
Troszkę zaczepiłem, no.
<laughs> Spoko. Uważaj, strasznie blisko jedziesz znaków. Albo ja mam takie wrażenie, bo ja rzadko jeżdżę po tej stronie, <laughs> nie? Tu w prawo, no. To możliwe, że to wiesz, ja tak mi się wydaje, że za blisko, ale jest okej, fajnie. Jakieś cofanko mówisz, żebyś zrobił, nie? A za nami coś jedzie, czy nie?
Jedzie, jedzie jakiś tir. Zjadę na bok i go przepuszczę.
To, no, stań tutaj, byś sobie cofnął w tą drogę, nie?
Mhm.
Albo w tą, tutaj, o, tu by było fajnie cofnąć.
Mhm.
To stój. A gdzie on jest?
Jedzie za nami.
A, no to nie.
Jak się włączył awaryjny?
No ten czerwony do góry przyciśnij.
I niech nas wyprzedzi, tak? A, i on pojechał gdzieś tam.
O, no to możesz sobie, no to na awaryjnych już cofaj, nie? Tutaj jest droga i tak tylko do tej firmy, to wiesz, nie ma kłopotu, nie? Nie, na L. A, rozumiem. No. A da się, uwierz. <laughs> Uważaj, żeby przodem naczepy nie wywrócił, nie? No spoko.
Ja mam tyle miejsca, ile widzę przed siebie, wiesz?
No nie, bo jeszcze masz przód naczepy, pamiętaj. Patrz w to lusterko. Ono jest bardzo szerokie. Tutaj jest trochę kątne.
Mamy pustą naczepę, tak?
Tak. A puść tam gościa z tyłu.
No jest jakiś gościu, no.
No ładnie ci idzie teraz, tak?
I się pozłamał.
Z tyłu w barierki nie wjedź, pamiętaj.
Jest okej.
No i dobrze. Cofanie zaliczone, nie? <laughs>
No. Brakuje mi tego jak cholera zakręcenia kierownicy.
Przyzwyczajony jesteś po prostu.
No.
Nie? No ładnie, ładnie. Elegancko.
Wspomaganie chyba takie jest słabe, nie?
Nie wiem, ja jestem przyzwyczajony, nie mam znaczy mam porównanie z innymi samochodami, ale to akurat mi pasuje.
Neutral. Teraz tak. Dobra, będę się bawił wskaźnikami chyba jak zaparkuję.
To pojedziemy na ten.
Na bazie.
Na bazę, no. To to wyłączę. I możesz w trasę jechać, nie?
Nie, na pewno mógłbym już jechać, myślę.
No spokojnie powiem ci, dałbyś radę. Bez tam zbędnych jakichś emocji. <laughs> To jedź za mną. A już nie zjeżdżaj na ten. Już tam jest tak, kurwa.